Dobrze, ja po prostu lubię powodować problemy techniczne. To jest zawsze dobry sposób, żeby się przejść. Bardzo dziękuję, że przyszliście. Jestem super zdziwiony, że jesteście w tak licznej grupie. Tam na dole jest Mark Schaefer. Chciałbym, żebyśmy opierali te relacje na szczerości. Jeżeli ktoś jeszcze ma ochotę zmienić salę, to to jest dobry moment. W końcu nie, na szczerości, w końcu nie jesteśmy nowoczesnym małżeństwem. W każdym razie, moi drodzy, ja opowiem o jedynym temacie, o którym cokolwiek wiem w życiu, czyli na temat narracji, która zmienia postawy odbiorców. Paradoksalnie dość analityczny temat, natomiast zaczniemy sobie od takiego krótkiego filmiku. Naprawdę krótkiego, w sensie to tyle. Otóż po tych sześciu sekundach prawdopodobnie oczekujecie czegoś super interesującego, ekscytującego i porywającego. No niestety dalej jest tylko moja prezentacja. Natomiast to, co zrobił Netflix, to zrobił z wami dokładnie to samo, co Pawłow zrobił swojego czasu z pieskami. To znaczy podawał im jedzenie i piesek ślinił się, jak widział jedzenie. A po jakimś czasie zaczął dzwonić dzwonkiem, zanim podawał to jedzenie. I piesek ślinił się już na dźwięk dzwonka. A potem z kolei zaczął świecić lampką i piesek ślinił się już na tę lampkę. I to zjawisko nazywa się warunkowaniem i jest super istotną rzeczą, jeżeli chodzi o tworzenie sieci skojarzeń w marketingu i w narracji, czy w ogóle w jakiejkolwiek komunikacji. Ludzie mają takie przeświadczenie, że chcieliby szybkich zwycięstw. To znaczy chcieliby, żeby reklama na Facebooku, na Instastory, gdziekolwiek ona od razu doprowadziła do kupna. I to tak czasem działa, ale raczej nie. Raczej działa trochę inaczej. Raczej najpierw trzeba byłoby popracować nad siecią skojarzeń. I my jesteśmy super dobrzy jako ludzie w sieci skojarzeń. Ja wam to udowodnię na bardzo krótkim ćwiczeniu, za które z góry przepraszam, ale obiecuję, że ono ma puentę. Ono ma tylko dwie części, potrwa chwilę. No tak, właśnie widzę. Już słyszę, kto był na Before Party wczoraj. W każdym razie wasz mózg dokonał teraz czegoś spektakularnego w ciągu mniej więcej dwóch, trzech dziesiątych sekundy. Zaprojektowaliście absolutnie całą historię w tylko dwóch słowach. Przeszliście prawdopodobnie gdzieś od Gdańska po Sopot, po drodze zahaczając budkę z kebabem, no i jesteśmy tu. I nasz mózg zrobił to super szybko, bo on kocha skojarzenia. On jest bardzo leniwy, jeżeli chodzi o obliczenia, ale jest mega dobry, jeżeli chodzi o skojarzenia. I to jest pierwsza rola narracji w sprzedaży. I paradoksalnie ta rola wcale nie musi być atrakcyjna. To nie musi być super, chociaż może być, tak jak w przypadku tego Netflixa na starcie. Warunkuje się to dlatego, że ten krótki content jest obok czegoś, co bardzo lubimy, obok następującej potem zazwyczaj luki informacyjnej, na którą czekamy.
I to samo można zrobić na przykład z reklamami na pre-rollu. Jakby umówmy się, nikt nie lubi pre-rolli, prawda? W sensie to musiała wymyślić ta sama osoba, która wymyśliła powroty po urlopie. To jest, nikt nie lubi tego. Natomiast to by było, gdybyśmy dali w ten sam, to, to samo warunkowanie przed filmikami, które ludzie chcą oglądać. Tworzy się wówczas naturalne skojarzenie. Mało tego, ta sieć skojarzeń, ona niekoniecznie będzie występowała, czy będzie tworzyła się w komunikacji, którą my oglądamy uważnie. Co to znaczy, że oglądamy ją uważnie? No uważnie to znaczy, że ja ją wybieram. Na przykład wybieram content, bloga, wideo i tak dalej, a niekoniecznie wybieram reklamy w radiu. Ja na przykład wcale nie chciałem wiedzieć, że jak sobota to do Lidla, do Lidla, do Lidla. No, a jednak będę musiał żyć z tą wiedzą. Większość z was także. Ona się tam po prostu zaszyła. I tu trzeba popracować, żeby łatwiej było potem wejść w drugą rolę, czyli zmienić postawę, którą to już będę zmieniał, kiedy ktoś uważnie ogląda daną treść. I również narracja pomaga podjąć odpowiednią decyzję. I ten framework, który obiecałem w opisie, prawdopodobnie nikt z was go nie przeczytał, ten właśnie przedstawimy. Zajmiemy się przede wszystkim zmianą postawy i pogadajmy o formatach, które w marketingu postawy zmieniają. Są to te, które oglądamy z własnej woli. Czyli na przykład blog, vlog, pod, prezentacja, podcast, webinar czy live. Ja chcę je oglądać. I samo ich tworzenie nie wystarcza, natomiast co tu zrobić, żeby one zmieniały postawę odbiorców, bo jest ich przecież dużo. Jakie te treści powinny być? Co one powinny zawierać? Teoretycznie, racjonalnie rzecz biorąc, należałoby pomyśleć, że wystarczy, żeby one miały wartość. Tyle, że jeżeli ja wejdę na bloga, który jest napisany równie fascynującym językiem co nad Niemnem, to i tak prawdopodobnie stamtąd ucieknę i nic mnie tam nie zatrzyma. I to za mało. Sama wartość, co ja takiego nowego daję ludziom, czego nie wiedzieli wcześniej, to za mało. Postawę zmienia mieszanka. Oprócz wartości w kontencie, który ktoś samodzielnie wybiera, powinienem zadbać też o łatwość poznawczą. Żeby ten nasz artykuł, blog czy cokolwiek innego wchodziło gładko jak Finlandia. Zdaniem niektórych z moich kolegów Finlandia jest przykładem czegoś, co wchodzi gładko. Powinna mieć też ciekawość, powinna regularnie podnosić pytanie, co my chcemy dalej z tym zrobić i powinna budzić najlepiej pozytywne skojarzenia lub wyraźne skojarzenia. I pytanie, które jako marketerzy powinniśmy sobie zadać, jeżeli chodzi o produkcję kontentu, brzmi, gdyby twoje treści były drinkiem, to co lubiliby pić twoi odbiorcy? I to, naturalnie rzecz biorąc, zależy od imprezy, na której się spotykamy. Jedni wolą wcześniej wspomnianą Finlandię, inni jarmuż, inni mojito, cokolwiek, mojito na, u nas na wschodzie. Ale zasadniczo mało kto lubi raczyć się denaturatem. Więc co tu powinno być? Jakbym chciał rozłożyć cały ten, yy, cały, cały ten drink, no to musiałbym zabrać czas Kamila, a także Artura wcześniej, co zresztą oferowali mi przed przerwą, ale nie skorzystałem. Więc odpowiem tylko na pytanie, jak zaprojektować ciekawość, w jaki sposób sobie z tym poradzić, bo da się to zrobić. Sean mówił przed przerwą, że my w kreacji to jesteśmy tacy, że analityka jest ważna, bo daje powtarzalne wyniki, kreacja, chaos niekoniecznie. Nie do końca się z tym zgadzam, bo Dobra kreacja to jest właśnie taka kreacja, którą da się pomierzyć. Wiecie, ja jestem dzieckiem nauczycieli. Moja mama była polonistką, mój tata był matematykiem i fizykiem, także nie mogę być całkiem normalny. Ja mierzę narrację. Jestem w stanie sprawdzić, czy nie, nie tylko ja, ale w ogóle da się sprawdzić, jak ta narracja wygląda. I żeby wam pokazać, jak to działa, to wykonajmy krótkie ćwiczenie. Teraz będzie lepsze niż to poprzednie. Dokończcie w myślach zdanie. Ktoś z was pomyślał wioska? Jak ktoś pomyślał wioska, to macie dobrze zwichrowany umysł i chciałbym go zbadać. Większość z was prawdopodobnie pomyślała noc, a to z przyczyny, którą warto byłoby zapisać. Z tej przyczyny, która jest w sumie najważniejsza, jeżeli chodzi o ciekawość w storytellingu, chodzi o nexting. Nexting to jest takie nasze automatyczne przewidywanie przyszłości. Taki nasz automat do przewidywania, co będzie dalej. I on zawsze działa, nie da się go wyłączyć. Jeżeli wchodzę na stronę internetową i widzę opis w stylu wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów, no to mniej więcej w tym miejscu umieram, a już druga edycja mojego denata to prosi o skremowanie, bo nie chcę tego dalej oglądać. Natomiast Nexting jest także powodem, że jeżeli zdarzy wam się odpalić jakiś serial na Netflixie, w celach edukacyjnych oczywiście, w niedzielę po południu, i tak was ta edukacja pochłonie, że będziecie oglądali i czerpali tę wiedzę do drugiej w nocy w poniedziałek, czy tam z niedzieli na poniedziałek. I tam właśnie kończy się pierwszy sezon. W ostatniej minucie dzieje się coś, co sprawia, że Nexting wariuje. To znaczy albo naszego bohatera oszukają, albo go tam pobiją, albo cokolwiek z nim zrobią. No a ja już trochę w tę relację zainwestowałem. dwanaście odcinków. Co prawda, no, relacja z bohaterami z czarnego ekranu jest raczej jednostronna, o czym swojego czasu nie wiedział Łukasz Jakubiak. No ale bardzo was lubię, szanuję tę publiczność, też tak uważam. Anyway, to Nexting sprawia, że muszę wiedzieć. On musi przewidywać, musi zasypać lukę informacyjną. I to jest, powiedziałbym, taki, no, gdzieś tam czubek góry lodowej, korzystając z tej jakże oryginalnej metafory, jak użyć tego w konkretnych formatach? No pomyślmy o takim przykładowym przepisie na YouTubie na początek odcinka. Powinien składać się z szybkiej luki informacyjnej i z warunkowania, czyli z czegoś takiego, że obok czegoś ciekawego konotuje właśnie ten dźwięk, wygląd, obraz i tak dalej. I całkiem przypadkiem ktoś, kogo być może znacie, moja serdeczna y, koleżanka, w ten sposób rozpoczyna każdy odcinek od bardzo długiego czasu i sobie nieźle radzi ze subskrypcjami i nieźle sobie radzi z oglądalnością. A ten początek i schemat dokładnie z tymi elementami wygląda tak.
W niezliczonych listach piszecie, że często spotykacie się ze słowem pretty i widzicie ewidentnie, że ono w tych wypowiedziach wcale nie znaczy ładny. No to ja się pytam, co ono znaczy?
Arlena robi lukę informacyjną, potem ten dźwięk się konotuje i widzowie, kto ogląda Arlenę? Kto podniesie ręce? Kto nie ogląda Arleny? Okej. Kto z was jest z tych, co nigdy nie podnoszą rąk publicznie? To jest ja siódmy rok z rzędu rzucam ten żart i on ciągle działa. Jesteście cudowną publicznością. W każdym razie, jak zmierzyć emocje? Jak to w praktyce, jak tego w praktyce użyć? Otóż jest wiele sposobów, ale jednym z moich ulubionych, dość naukowym, jest coś, co zapoczątkował ten pan. Jego możecie kojarzyć z takiego serialu Lie to Me, jako Cala Lightmana, bohatera takiego, który wykrywa, kto mówi prawdę, kto kłamie. On odkrył, że nasza twarz skrywa siedem podstawowych emocji, każda, czyli jest to smutek, zaskoczenie, wstręt, pogarda, gniew, strach i radość. No i można byłoby zrobić tak, że postawilibyśmy ekran taki jak tu, dalibyśmy widzów, nagralibyśmy ich i potem mierzyli linijką, jak tam się ich mięśnie na twarzy ruszało. No tyle, że to byłoby super trudne, dlatego jest Ellen. I Ellen to jest polski software, który, który, który właśnie to robi. Wysyła się ludziom kreację, oni ją oglądają, kamera internetowa mierzy ich mięśnie twarzy, porównuje do poziomu bazowego, a potem pokazuje, jak oni reagują. Zobaczmy, jak to działa na przykładowej kreacji. Reklama szkoły językowej, moim zdaniem cudowna, niestety została zbanowana, nie wiem czemu. Ktoś powiedział, że ta dziewczynka z tyłu coś może podejrzewać, jakby bardziej wnikliwi widzowie. W każdym razie podjęcie, to to jest jedna z metod mierzenia, tych metod jest wiele. No i trzeci element, jeżeli chodzi o nasz lejek, czyli jak, kiedy ludzie podejmą właściwą decyzję. No to pogadajmy sobie o czymś, co ma swoje korzenie w ekonomii behawioralnej, czyli o równaniu pozytywnej decyzji. Powiedzmy, że zaproponowałbym komuś z was układ, czy zakład o jakąś sensowną dla was kwotę, bo niech to będzie, nie wiem, cztery tysiące euro. I powiedziałbym z prawdopodobieństwem rzutu monetą, robimy tak, rzucam w górę monetą, wypada orzeł, dostajecie pięć tysięcy euro, wypada reszka, to ja biorę pięć tysięcy. I większość osób na tak sformułowaną propozycję powiedziałaby, chyba nie, kolego. Natomiast jeżeli bym powiedział, że rzucę kostką i jeżeli wypadnie jeden, to ja zgarniam piątkę, a jak wypadnie od dwa do sześciu, to wy zgarniacie piątkę, no to wtedy powiedzieli, no w sumie możemy zagrać. Zaczęliby o tym myśleć. I to zjawisko, żeby wyjaśnić, dlaczego tak się dzieje, muszę rozrysować na tym oto wykresie. Na osi poziomej y, mamy wartość psychologiczną tego, co nam daje wygrana lub strata, a na osi, y, wróć, na pionowej psychologiczna, a na poziomej obiektywny zysk lub strata. I co to jest istotne, to jest ten punkcik tu, to jest nasz punkt referencyjny, nasz, nasz status quo. To, czego jesteśmy skłonni bronić jak lwica małych, I to łatwo sobie zobrazować. Jeżeli, jak, jak to w ogóle działa? Nasz punkt odniesienia to jest to, gdzie oddzielamy zyski od strat. I w jaki sposób wkurzyć kogoś, dając mu pięć tysięcy? No obiecać mu dziesięć, no to będzie oddawaj mi piątkę, ty złodzieju. Jak komuś dać dwie stówki, że zabrać dwie stówki, żeby go, żeby go ucieszyć, no powiedzieć, no proszę pani, mandat kosztuje pięćset, ale dla pani będzie dwieście. No i trzy stówki do przodu. I, i to jest kwestia manipulacji punktem referencyjnym. I na, tej, na tym wykresie zaznacza się coś, zaznacza się coś, co nazywa się S-kształtną krzywą użyteczności, bo wygląda jak S i jest krzywą użyteczności, czyli co ona mówi. I ona jest bardziej stroma po stronie strat i bardziej jest łagodniejsza po stronie zysków, co w skrócie oznacza, że plus tysiąc złotych nas cieszy, ale minus tysiąc smuci nas dużo bardziej. Średnio rzecz biorąc dwuipółkrotnie bardziej dla standardowych, standardowych osób. Więc y, to też oznacza, że każdy kolejny zysk cieszy nas coraz mniej, a każda kolejna strata boli nas coraz mniej. Co na pewno pamiętają wszyscy startuperzy, no bo pamiętacie, że jak na waszych kontach oszczędnościowych pojawił się, pojawił się pierwszy milion złotych, no to to was cieszyło. Natomiast jak pojawił się każdy kolejny, no to już nie tak bardzo, przecież to już jakby norma. Nie? Więc to właśnie wynika z tej krzywej. No i teraz jak to się ma do tego naszego zakładu? Otóż równanie, które trzeba sprawdzić, które się musi spełniać wtedy, kiedy ja mam dużą szansę na podjęcie właściwej decyzji, zwłaszcza jeżeli chodzi o value-based selling, to to, czyli wartość psychologiczna straty razy jej prawdo- zysku lub straty razy jej prawdopodobieństwo. I to wygląda następująco, było trochę matmy, więc spójrzmy tu. Prawdopodobieństwo straty razy wartość psychologiczna straty musi być mniejsza, a najlepiej znacznie mniejsza niż prawdopodobieństwo zysku razy wartość psychologiczna zysku. I kiedy postawimy to do rzutu monetą, to to się nam nie spina. Dlatego, że pół na pół jest szansa, strata w wysokości tysiąca złotych jest dla nas warta dwa i pół raza tyle, czyli dwa i pół, równa się tysiąc dwieście pięćdziesiąt i to się nie spełnia w tym równaniu, to się po prostu nie sprawdza. Ale w tym drugim będzie działało już całkiem nieźle, bo wówczas jest to czterysta szesnaście złotych versus osiemset trzynaście i to już jest ok. I moi drodzy, jest dużo sposobów na to, żeby mierzyć, projektować narrację. Na różnych etapach lejka ona powinna wyglądać troszkę inaczej. I to może się wszystko wydawać bardzo trudnym zadaniem, żeby zaprojektować, zmierzyć i tak dalej. Można powiedzieć, że łatwiej byłoby wypowiedzieć słówko bąbelek ze złością i to nie jest prawda. Słówka bąbelek ze złością nie da się wypowiedzieć. W sensie nie próbujcie, ale naprawdę nie da się wypowiedzieć. Są słowa, które się nie da powiedzieć ze złością. Tak jak Abelard Giza kiedyś w swoim, w swoim stand-upie powiedział, że czes, czescy, czescy bandyci wpadają do banku i mówią, my jesteśmy bandyci. No jakby nie da się tego powiedzieć poważnie czy strasznie. Więc Ten proces jest do wykonania, chociaż faktycznie jest trudny i proces kreatywny składa się z dwóch etapów. Jest to proces zbierania materiału oraz proces obróbki materiału, ale przechodząc do rzeczy, wyglądają one tak. Czyli pierwsza kwestia, jeżeli chodzi o zbieranie materiału, to jest tak zwany priming. Czyli priming, żeby wyjaśnić, posłużę się takim przykładem. Powiedzmy, że chcę sobie kupić samochód. Marzy mi się teraz Seicento. Żółte, sportowe, włoskie, mały, wszędzie zaparkujesz, wiadomo. No i wchodzę na Otomoto, zadaję kryteria wyszukiwania między dwa tysiące siedemset a dwa tysiące dziewięćset, w zależności od tego, czy zatankowany, czy nie. Wychodzi mi tam dziesięć pojazdów, idealne, mama jeździła do kościoła, niski przebieg. Wychodzę na ulicę i cała Warszawa kupiła Seicento. Znaczy jestem z Warszawy, ja wiem, to jakby, ale nikt nie jest idealny. Więc no, nie jest tak, że jest ich więcej, ale okazuje się, że nagle wszędzie je widzę, bo przestałem je ignorować. To zjawisko nazywa się primingiem. Mój mózg zaczął to synaptycznie torować. I podobno tak jest wszędzie, podobno kobiety, które są w ciąży, wszędzie widzą inne kobiety, które są w ciąży, czy tam wózki. Moja kochana siostra, która niedawno brała ślub, ona wszędzie widziała sukienki, jej przyszły mąż, który też siłą rzeczy niedawno brał ślub, <laughs> wszędzie widział kajdanki. Także każdy ma jakiś priming. I jak ten priming rozpocząć? Otóż ustawić sobie podstawowe parametry dla kreacji, co ona ma robić, czyli co ja od tego chcę, rozpoznawalność, lidy, sprzedaż, w jakim medium to się wydarza, jaką daje wartość. Ustawić te parametry i zacząć zbierać notatki w jednym miejscu. W moim przypadku jest to Google Keep. Wprowadzić trzy cztery i kiedy je wprowadzicie, to w tym momencie wasz mózg wszędzie widzi Seicento. One nagle wszędzie jeżdżą, wszędzie, wszędzie widzicie notatki. Widzicie je naprawdę wszędzie. Odpiera, otwieracie Google Keepa, OneNote'a, Evernote'a, jakikolwiek notatnik, wprowadzacie te pomysły, trzy cztery na początku, a potem są one już absolutnie wszędzie. I mówiąc wszędzie, mam na myśli, że mózg was cały czas tym dręczy. Nawet w takich sytuacjach śpisz już, tak więc się w końcu zamknił. Jaś obszedł jezioro, jezioro zostało przez Jasia. Hmm, nie ma takiej formy w języku polskim. No właśnie. I wtedy jesteście bardzo zdziwieni. Kiedy was coś zdziwi, zaskoczy, wyda się przydatne, zapisujecie. I po jakimś tam czasie bezbolesnego zbierania powstaje larwa kreatywna. Czyli brzydkie, ale ma potencjał. I jak wygląda larwa kreatywna? Przykładowa larwa, którą zbieram per materiał, który gdzieś tam potem wykorzystuję, czy na konferencjach, na kreacjach, na blogu, gdziekolwiek indziej. Tak wygląda larwa zbierana w wersji elektronicznej w programie Google Keep na pewną konferencję zgrywalizowaną, gdzie prelegenci są oceniani, więc głupio jest tam wtopić. I to jest koniec tej fazy zbierania, a potem przechodzimy do rzeźbienia, potem przechodzimy do obróbki. Czyli bierzemy tę larwę elektroniczną, przerzucamy ją na Post-ity i gramy Scrabble. Gramy Scrabble, aż znajdziemy dostatecznie dużo słówek, które nam pasują. Ostatnio moja przyjaciółka, która jutro tu będzie występować, Janina, pokazała mi karteczki elektrostatyczne, co się po prostu kładzie na ścianie i przesuwa, i tak się nimi zajarałem, że zrobiłem konspekt, którego zupełnie nie potrzebowałem. Natomiast co się potem z tym dzieje? Potem przechodzimy do procesu obróbki materiału. W pierwszej części mamy tę larwę, czyli te notatki i zbliżamy się do linii idealnego przekazu powoli i tu faktycznie jest chaos. Układamy je, próbując to mówić na głos, znajdując w tym jakiekolwiek prawidłowości i teoretycznie jest to strata czasu, ale w praktyce nie. W praktyce jest to po prostu część skomplikowanego równania, które rozwiązujemy, bo tworzą się połączenia synaptyczne, tworzy się tak zwany engram. Engram, czyli złożona struktura synaptyczna, dzięki której łatwiej będzie mi potem szukać innych powiązań. I nim się obejrzę, przechodzę do fazy logiki i wniosków, koryguję, poprawiam, testuję i zabijam wszystkie dzieciaki, to nie mówię do mam, które tu stworzyłem. Jak coś jest złego, nie mam żadnych litości, nie mam żadnej litości, żadnych litości, nie mam litości, żeby to po prostu zniszczyć. I w pewnym momencie przechodzę sobie do fazy, w której dbam o trzy najważniejsze rzeczy, które powinien mieć każdy content zmieniający postawę: łatwość poznawczą, struktury storytellingowe i elementy na przykład komediowe. I nim się obrócę, to w kilka, kilkanaście prób dochodzimy sobie do tej fazy. No może nie do końca do tej, bo dziesięć na dziesięć zdarza się bardzo rzadko. Ja na przykład nigdy nie widziałem kreacji dziesięć na dziesięć, zawsze jest się do czegoś przyczepić. Ale na przykład ta obrobiona wcześniej larwa skończyła się na tej konferencji, o której mówię, wynikiem, to, to jest ten schem, to jest ten, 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 ten yy, konspekt, skończyła się wynikiem dziewięć trzy na dziesięć. Co na tej scenie dało mi wówczas drugie miejsce. Przegrałem tylko z moim najzdolniejszym kursantem, Maćkiem Lewińskim, co prowadzi mnie już do prywatnych wniosków: nigdy nie szkol ludzi. Ten proces jednak działa. W tej fazie, sami w tej pierwszej, czyli w chaotycznej, sami siebie nie lubicie i tracicie do ciebie, do siebie szacunek. W tej drugiej nagle zobaczycie, że jest w tym jakiś sens i on się pojawia super szybko, a w tej trzeciej okazuje się, że każdy może być kreatywny, każdy może być zabawny, każdy może mieć fajne porównania i to prowadzi do niezłych wyników. I oczywiście byłoby znacznie prościej, gdybyśmy znali te struktury łatwości poznawczej, storytellingu i struktury komediowe, dlatego to jest łatwość poznawcza, to jest storytelling, to jest komedia i być może nie wszyscy zdążyliście zapisać. Dlatego przygotowałem je dla was w tym miejscu, spisane w formie przykładów z wszystkimi tymi mapkami. Bierzcie i zmieniajcie marketing na lepsze. Ale też nie jest koniec. Nie wyłączajcie tej prezentacji. Jeszcze tylko dwadzieścia minut. Więc on też będzie na Twitterze może. Podsumowując, każdą kreację, którą projektujemy, czy każdą narrację, którą projektujemy, musimy podzielić na takie dwa etapy. Na taką, która jest przetwarzana nieuważnie i ona nas trafi, czy tego chcemy, czy nie. To będą pre-rolle, to będą reklamy w radiu, to będą reklamy A T L-owe, to będzie wszystko, co ma we mnie trafić i mi się ma potem kojarzyć. To tworzy sieci skojarzeniowe. Natomiast ta druga, przetwarzana uważnie, to ona zmienia postawę. No i pytanie brzmi, co musicie zrobić, żeby zmienić postawę waszych odbiorców? No kurczę, no serwujcie dobre drinki. Dziękuję wam bardzo.